Znalezienie pracy, którą kochasz, może być trudne, ale dobre C V to podstawa niemal każdego procesu rekrutacyjnego. W końcu, gdy rekruter ma na biurku kupkę trzydziestu C V, to właśnie Twoje ma przyciągnąć uwagę i dać mu dobre pierwsze wrażenie o Twojej kandydaturze. Ale jak napisać skuteczne C V? Przedstawiam pięć największych moim zdaniem błędów, których należy unikać przy pisaniu C V oraz pokażę Ci, jakie kroki podjąć, aby stworzyć przyciągający uwagę dokument. Nazywam się Michał Kowalczyk i witam Cię w Excellent Work Podcast. Błąd numer jeden to umieszczanie sekcji edukacji powyżej sekcji doświadczenia zawodowego. Pomimo że Twoje wyniki akademickie mogą być imponujące, rekruterzy i menadżerowie wiedzą, że doświadczenie zawodowe, w tym staże i działalność pozazawodowa, przekładają się na Twój realny performance stanowiskowy. To powód, dla którego warto umieszczać w C V sekcję doświadczenia zawodowego przed sekcją edukacji. W dokumentach tego typu zależy nam na tym, aby maksymalnie zmniejszyć tarcie w odbiorze treści, a więc to, co najważniejsze, ma być łatwo i szybko dostępne. Chodzi przede wszystkim o to, aby rekruter bez wysiłku uzyskał informację, jakie konkretne umiejętności i doświadczenie nabyłeś w swojej karierze. Błąd numer dwa. Brak pokazywania wpływu na zespół czy firmę, w której pracowałeś. Rekruterzy i menadżerowie chcą zobaczyć, jakie wyniki osiągnąłeś na poprzednich stanowiskach. Warto skupić się na opisie osiągnięć, które odzwierciedlają Twoje umiejętności i kompetencje. Staraj się opisywać swoje osiągnięcia w sposób, który pozwoli rekruterom wyobrazić sobie, jak Twoja praca pozytywnie wpływa na działanie zespołu czy firmy, do której aplikujesz. Unikaj pochlebstw i watomowy typu wykonywałem profesjonalne analizy i jako osoba dokładna oraz chętnie pracująca w zespole przyczyniłem się do pozytywnych zmian w firmie. Komunikuj raczej swoje wyniki. Zdanie można byłoby zapisać nieco bardziej precyzyjnie, czyli dzięki moim analizom portfolio produktowego firma zaczęła zwracać uwagę na liczbę pozycji w asortymencie, co przyczyniło się do zmniejszenia ich liczby o siedem procent, a to zaś pozwoliło firmie utrzymać pięć procent mniej zapasu, mając więcej środków na zakupy najlepiej sprzedających się pozycji. Błąd numer trzy łączy się z błędem numer dwa i jest to brak konkretnych wyników. Warto podawać liczby, które pokazują Twoje osiągnięcia. Na przykład jeśli zarządzałeś projektem, podaj, ile kosztował i ile osiągnięto oszczędności dzięki Twojej pracy. Oczywiście zakładamy tutaj, że nie jest to informacja poufna. Gdy nie możesz dzielić się liczbami, być może użycie procentów załatwi sprawę. Dzięki podaniu konkretnych wyników rekruterzy mogą łatwiej oszacować Twoją wartość dla firmy. Jeśli nie masz za sobą lat doświadczenia, jedynie studia czy staż, Tam też możesz znaleźć metryki. Być może jesteś członkiem aktywnym jakiegoś koła naukowego. Może masz za sobą jako, jakieś wystąpienia czy wolontariat. Przykładowo, jako członek aktywny koła naukowego zarządzania jakością byłem odpowiedzialny za dział sponsoringu. Zapytałem cztery firmy o wsparcie, trzy z nich się zgodziły od razu, a z czwartą wynegocjowałem lepsze warunki, przez co mogliśmy zaprosić dodatkowo dwóch prelegentów. Czyli nie tylko jak, ale jakie to też przyniosło dla nas rezultaty. Błąd numer cztery. Brak dopasowania C V do konkretnej roli. Wspominałem o tym już w jednym z ostatnich odcinków podcastu. Nie ma uniwersalnego C V, które będzie działać dla każdej roli. Zamiast tego warto dostosować ten dokument do stanowiska, na które aplikujesz, uwzględniając wymagania zawarte w ogłoszeniu o pracę. W ten sposób pokażesz, że masz konkretne umiejętności, które pasują do roli i że jesteś zainteresowany daną firmą. Możesz także wykorzystać narzędzia online do tworzenia C V, które pomogą Ci dostosować ten dokument do konkretnej roli. Przykładem może być generator chmury słów, czyli Word Cloud Generator. Możesz taką frazę wpisać w Google. Wklejasz w niego ofertę pracy, w zasadzie jej treść, i dostajesz chmurę słów. Im większe słowo w tej chmurze, tym częściej pojawia się w ofercie, więc być może warto będzie go użyć nieco częściej w Twoim C V. Błąd numer pięć. Pomijanie drobnych szczegółów. Nawet drobne błędy ortograficzne i formatowanie mogą wpłynąć na Twoje szanse na sukces. Zanim wyślesz swoje C V, upewnij się, że jest ono wolne od błędów, a formatowanie jest jednolite i estetyczne. Możesz poprosić kogoś znajomego lub rodzinę o sprawdzenie Twojego C V pod kątem błędów lub skorzystać z narzędzi online do sprawdzania gramatyki i ortografii. Samemu czasami ciężko wyłapać błąd, nawet jeśli patrzy się na niego dwadzieścia razy. <laughs> Jeśli chcesz napisać dobre C V, możesz do tego użyć na przykład Microsoft Word. Warto korzystać z dostępnych funkcji edytora tekstu, takich jak szablony C V, opcje formatowania i narzędzia do sprawdzania pisowni. Możesz także skorzystać z kursów online, takich jak ten, który znajdziesz na m s word kropka p l. Link do kursu znajdziesz w opisie, który to kurs oferuje, aby nauczyć Cię korzystania z Worda od podstaw do zaawansowania. W module bonusowym tego kursu znajdziesz nagranie, w którym krok po kroku w Wordzie tworzymy estetycznie wyglądające C V. Pamiętaj, że Twoje C V to pierwszy kontakt z rekruterem. Musi ono przyciągać uwagę, pokazać Twoją wartość jako kandydata. Unikanie wym-, wyżej wymienionych błędów oraz wykorzystanie dostępnych narzędzi do tworzenia tego typu dokumentów może pomóc Ci w osiągnięciu sukcesu, no i w znalezieniu wymarzonej pracy. Mówił dla Ciebie Michał Kowalczyk. To był Excellent Work Podcast. Do usłyszenia lub do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymaj się, hej!